Proszę Państwa, krótka, ale intensywna wizyta w Gnieźnie. Dziękuję panu posłowi Zbigniewowi Dolasie i panu kuratorowi za zaproszenie. Krótka, intensywna i ważna, bo najpierw specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy i jego potrzeby, o których się dowiedziałem w mediach i które natychmiast postanowiliśmy zrealizować, to znaczy windy w SOSW, po to, żeby dzieci z niepełnosprawnościami nie były wnoszone na rękach po schodach, tylko wjeżdżały windami. Tych wind jest aż trzy są potrzebne, nie tylko jedna, dlatego my dysponujemy środkami, które chcemy wyłożyć na to w porozumieniu z panem starostą, który też będzie musiał wyłożyć bo finansowanie z 50 do 50. Natychmiast możemy te potrzeby zrealizować, bo nie może być tak, że dzieci z niepełnosprawnościami są w warunkach, które są absolutnie nieodpowiednie dla ich edukacji, dla w ogóle ich funkcjonowania. Więc tu natychmiast wychodzimy naprzeciw i realizujemy. A teraz tutaj szkoła podstawowa imienia księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, Rodzice Dzieciom. Przyjechaliśmy dlatego, żeby zobaczyć, jak ta inwestycja będzie wyglądać za jakiś czas. Ona się zaczyna dzięki środkom finansowym znów z Ministerstwa Edukacji i Nauki i dzięki życzliwości samorządu województwa wielkopolskiego, który zrobił bonifikatę 80% na te nieruchomości. Te nieruchomości zostały zakupione przez Stowarzyszenie Rodzice Dzieciom i dzisiaj planujemy już rozbudowę tej szkoły po to, żeby te 200 osób, a może w przyszłości więcej, uczyło się w godnych warunkach. Wszystko to na przestrzeni tych 2 godzin. Raz jeszcze dziękuję panu posłowi, panu kuratorowi i realizujemy to, co tutaj założyliśmy.
Jeżeli chodzi o windy, to z jakich one środków zostaną sfinansowane, bo w rozmowie z nami pan poseł Dolata mówił, że nie wyobraża sobie dofinansowania dla powiatu, jeżeli chodzi o windy dla ośrodka numer 2. Jeszcze miesiąc temu.
Ale
Nie, ja tak nie powiedziałem, panie redaktorze.
No mówił pan, że porównywał pan.
Nie, ja powiedziałem, panie redaktorze, że starostwo jest w stanie sfinansować samodzielnie montaż tych wind, dlatego że środki, które otrzymuje w formie subwencji oświatowej, nie są wydatkowane w 100% na cele oświatowe. Podałem przykład lat 2019, 20, 21, kiedy do powiatu gnieźnieńskiego w ramach subwencji wpłynęło 219 milionów, a wydatkowano na cele oświatowe 214 milionów, czyli 5 milionów zostało przeznaczone na inne cele. Natomiast czym innym jest wsparcie ze strony pana ministra i to myślę, że jedno z drugim się nie kłóci, wręcz przeciwnie. No tu pan minister po prostu pokazał, że szybko reaguje na problemy, które występują w polskiej oświacie.
Panie pośle, dopytywałem na temat dofinansowania.
proszę Państwa,
Mówił Że
Ale jakie dofinansowanie pan mówi?
do tych wind.
Z ministerstwa?
Skądkolwiek, pan poseł jest przedstawicielem udziałowców gminy.
Proszę Państwa, faktem jest, że rząd Prawa i Sprawiedliwości przeznaczył 12,3 miliarda złotych rządowych środków dla samorządów na rozwój infrastruktury edukacyjnej. Faktem jest, że na przykład w Kozienicach za chwilkę do użytku zostanie oddana całkowicie nowa, piękna, widna szkoła specjalna. Faktem jest, że wczoraj w Namysłowie wmurowywaliśmy kapsułę czasu na budowie zupełnie nowej za 23 miliony złotych przez starostwo szkoły specjalnej. Faktem jest, że w innych miejscach starostowie rzeczywiście środki pozyskują z rządu, bo one są. Tu nie trzeba było pytać, czy dofinansowanie będzie, czy nie, bo te środki na przestrzeni ostatnich lat takim wielkim strumieniem płyną do samorządów. Pytanie jest zasadne, jak to jest możliwe, że gospodarz powiatu, mając dzieci niepełnosprawne w szkole, którą prowadzi, nie pozyskał z Polskiego Ładu na przykład tych zwykłych 3 milionów złotych na zbudowanie 3 wind po to, żeby opiekunowie tych dzieci i rodzice nie wnosili ich na swoich plecach na drugie czy trzecie piętro. To jest wstyd, panie redaktorze. Dlatego przyjeżdżamy, żeby pokazać, są środki, proszę pozyskać od nas. Bo nie może być tak, że dzieci z niepełnosprawnościami są na plecach wnoszone na drugie czy trzecie piętro. Koniec.
W jakim stopniu ministerstwo będzie partycypować w tych kosztach budowy tej windy? Czy to będą trzy windy, czy jedna winda? Jak to będzie?
My chcemy, żeby to były 3 windy, dlatego że wszystkie 3 są bardzo potrzebne i na obiekcie szkolnym, i na obiekcie internatu. Zwłaszcza na obiekcie internatu. Ale wszystkie 3 są bardzo potrzebne. My jesteśmy w stanie wyłożyć także 2 miliony złotych, tylko że to finansowanie jest zgodnie z ustawą 50 do 50. Znaczy my możemy 50% przeznaczyć środków na szkołę, która jest prowadzona przez jednostkę samorządu terytorialnego. Drugie 50% musi dołożyć pan starosta. Pytanie, ile pan starosta może dołożyć, od tego uzależniamy wysokość naszej dotacji.
No i jeszcze zapytam tutaj o finansowanie tej szkoły, bo tam 80% mówił, to było od samorządu, 20% było państwa.
80% bonifikaty było na tę nieruchomość, bo to jest nieruchomość, która należała do szpitala wojewódzkiego będącego w zarządzie województwa samorządowego, więc województwo, korzystając z możliwości prawnych i za co dziękujemy, zrobiło bonifikatę 80%, a te 20% pochodziło z naszego programu Inwestycje w oświacie, które rzeczywiście tam niektóre panie poseł nazywają Willo Plus. I 400, zdaje się, 60 tysięcy złotych zostało przeznaczone na zakup tej nieruchomości. No a teraz czekamy znów na wniosek ze strony pana dyrektora i prezesa Stowarzyszenia Rodzice Dzieciom w kolejnej edycji naszego programu, który już od 8 maja rusza, z tej samej puli, na którą my wyłożymy ewentualnie środki na te windy. Tylko że tu finansowanie jest w większej proporcji, bo 80 do 20, a nawet 100% w wyjątkowych sytuacjach wszystko będzie rozpatrywane indywidualnie.
Panie pośle, jakiś komentarz jeszcze?
Znaczy ja chciałem jeszcze dodać, że te środki, o których mówił pan minister, czyli ponad 12 miliardów złotych trafiły, część z nich trafiła również do Gniezna. Tutaj nieopodal jest szkoła podstawowa numer 3, która jest rozbudowywana dzięki Rządowemu Funduszowi Inwestycji Lokalnych. To było 4 miliony złotych na sale dydaktyczne, 9 sal dydaktycznych i następnie z Polskiego Ładu, inwestycji strategicznych 8,5 miliona złotych na halę sportową, pełnowymiarową halę sportową, także cały koszt tej inwestycji to jest 20,5 miliona złotych, z tego dofinansowanie rządowe to jest kwota 12,5 miliona złotych. Sam powiat też otrzymał środki, otrzymał 9 milionów złotych na halę sportową przy Zespole Szkół Technicznych przy ulicy Cieszkowskiego, także Gniezno jest beneficjentem również tych programów rządowych i powiat, i miasto, oczywiście gminy powiatu gnieźnieńskiego również, także to jest potężny, naprawdę potężny impuls rozwojowy poprawy infrastruktury oświatowej.
Tym bardziej dziwi fakt, że tego miliona czy dwóch nie można było z tych środków zagospodarować na windę dla dzieci, które tej windy potrzebują. No ale to zostawiamy już dobrze. Teraz będą windy.
Panie ministrze, jeszcze jedno pytanie.
Dziękuję bardzo.
Co ma załatwić ten nowy dokument, który ma zastąpić kartę nauczyciela?
Przede wszystkim ma spowodować, że przestarzała, archaiczna karta nauczyciela napisana w 1982 roku i wielokrotnie nowelizowana stanie się aktem prawnym czytelnym, przejrzystym i regulacja w nim zawarta będzie sprzyjać statusowi zawodowemu nauczyciela, jeśli chodzi o warunki pracy nauczyciela, jeśli chodzi o czas pracy dla ucznia, a nie na biurokrację, jeśli chodzi o uprawnienia takie jak na przykład emerytura nauczycielska i jeśli chodzi o wynagrodzenia.
Czy to poprawi sytuację nauczycieli?
Zdecydowanie wszystko, co robimy w ostatnich latach, poprawia sytuację nauczycieli. Niektórzy tego nie widzą, nie chcą zauważać. Natomiast to jest zupełnie oczywiste. No, podniesienie wynagrodzenia dla najmniej zarabiających o 75% to nie jest 0%, jak w drugiej kadencji naszych poprzedników politycznych.